Witam wszystkich, z tej strony Daria i w dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć, czego zazdroszczę Wam, moi drodzy. No, oczywiście jestem szczęśliwa z tego powodu, że mam możliwość mieszkać w Polsce, że już tu długo mieszkam, zamierzam zostać. I, ale w każdym razie nie może mnie nie smucić to, co się dzieje na Ukrainie i ta sytuacja na wschodzie Ukrainy. Tam. I w ogóle na przykład wczoraj w Zaporożie szkoły i przedszkole dostali wiadomość o tym, że wszystkie szkoły i przedszkole w mieście są zaminowane. I to straszne. Jak później się okazało, że to tego nie było, nie było żadnych tam min, ale w każdym razie nikt nie wie, co, co to było, kto to dlaczego dzwonił i nie wiadomo, czy to był jakiś żart albo jakaś tam akcja, destabilizacja, nie wiem co. I jak się okazało, i dzisiaj było to samo, dzieci musieli pilnie opuścić i szkoły, i przedszkole, i w ogóle siedzieć w domu. Jak dowiedziałam się jeszcze, że to samo się dzieje i w innych miastach na Ukrainie, dzwonią i mówią albo piszą, że jakieś tam szkoły albo centrum handlowe są zaminowane, to w ogóle jest straszne i niezrozumiale, dlaczego to się dzieje. Jak zawsze nie chcę nagrywać jakichś tam tematów politycznych i przygotowuję takie jedno nagranie i nagranie wychodzi mnie takie trochę polityczne. Nie mogę powiedzieć, że bardzo ogarniam albo bardzo mi się podoba. Nie, nie wiem, dlaczego tak wychodzi. Dlatego jeżeli macie jakieś pomysły na nagranie, może być jesteście czegoś ciekawi, chcecie czegoś się dowiedzieć, obowiązkowo napiszcie w komentarzach, bo zawsze takie, <laughs> takie robią smutne ostatnie nagrania. I tak, do tematu. Pierwsze oczywiście, czego zazdroszczę, to tego, że potrafiliście zrobić, zbudować takie, takie piękny kraj, taki no naprawdę i mocny kraj, bo Ukraina, kiedy odzyskała niepodległość, miała o wiele lepsze warunki, ale w ciągu trzydziestu lat, no tam więcej, po prostu wszystko zniszczone, wszystko popsute, stracone i nie zostało od tego już nic. Wszystkie te fabryki sprzedają i posprzedawali.
Kradną to non-stop, bez końca i nic wkrótce na Ukrainie nie zostanie. A drugim, drugim, czego zazdroszczę, to oczywiście, że potrafiliście mądrze rządzić pieniędzmi, które wpływają do Polski jako inwestycje albo jako biznes, także a, dużo korporacji międzynarodowych teraz wybierają Polskę, a, żeby tak prowadzić swoją działalność. I nie tylko ze względu na i koszt utrzymania a, po, no, w tych biur i przez pracowników, bo naprawdę przyjeżdżają i Polska ma swoich bardzo dobrych specjalistów, profesjonalów, powiedzmy tak. Na, na Ukrainie niestety teraz to w ogóle <laughs> ta sytuacja nie wiadomo kiedy może się poprawić, przez to, że najpierw sytuacja na wschodzie destabilizuje stan ekonomiczny Ukrainy i różne takie wiadomości o jakichś tam wybuchach, minach. Każdy wie, że na Ukrainie można na spokojnie dać tam łapówkę i przez to nikt nie odpowiada za jakość tam usług, towarów i tak dalej. Przez to, że przez to nikt nie chce prowadzić swoją działalność na Ukrainie. Oczywiście, że w ciągu ostatnich mm, dwóch lat, na pewno tak, już można zobaczyć w Kijowie takie oferty pracy w języku angielskim, w jakichś takich a, firmach, no nie powiem, że tak bardziej międzynarodowe, ale w każdym razie już a, lepiej. Mm, jeszcze bardzo zazdroszczę oczywiście waszego szacunku do ludzi. Oczywiście to dla mnie jest najważniejsze, bo a, każde państwo to przede wszystkim ludzie, nie jakieś tam miasto, tam budynek, pałac, zamek, to przede wszystkim ludzie, którzy mieszkają w tym kraju, jak się opiekują swoim krajem, jak potrafią to zrozumieć tam i tak dalej. I dla mnie w Polsce ludzie naprawdę szanują, szanują z szacunkiem do ludzi. No niestety wydaje mi się, że ostatnio na Ukrainie ludzie po, po prostu nie szanują nikogo, nawet myślę, że siebie. Oczywiście, że dzieje się to z powodu, że człowiek musi, musi dostosowywać się do warunków, tak, do nowych warunków, do otoczenia i niestety, jeżeli teraz któraś, ktoś, kto ma w rękach tam władzę, to od razu wariuje i chce na dziesięć tysięcy żyć sobie, sobie ukraść te wszystkie pieniądze i dla siebie, i dla swoich dzieci, i dzieci dzieci, i wnuków i, i tak dalej. To, aj, to naprawdę wygląda strasznie i ludzie takie bardziej Taki mają oczywiście kiepski humor, przez to zawsze um, zdenerwowani, zirytowani. Już um, tyle razy mówiłam, że e, dopóki dojedziesz do pracy, to po prostu zaczyna, zaczyna się trzęsać się e, rzęsy, po prostu tak się oko i wypadają włosy, dopóki dojedziesz. To naprawdę, naprawdę tak jest. Tutaj e, tak jest spokojnie. Bardzo mi się podoba. Oczywiście to nie usprawiedliwia zachowania ludzi, że macie jakieś tam kłopoty polityczne, ekonomiczne, to przede wszystkim musimy zostawać ludźmi, a nie jakimś tam wsiakim, jakimś tam. Dalej jeszcze zazdroszczę tego, że tysiące razy mówiłam, myślę, że, że chronicie swój język, swoją kulturę, swoją, swoje tradycje. No, powiem szczerze mówiąc, że ktoś może powiedzieć, że to jest nacjonalizm, coś takiego, ale według mnie to jest normalnie ze względu na to, ile osób przyjeżdża na przykład i ze wschodu, i z, tam, z Białorusi, z Rosji i nawet innych państw. Niedawno oglądałam jakiś ciekawy filmik na YouTubie i że teraz u, na przykład u Hindusów, Hindusi też chcą wyjeżdżać do Polski, bo tutaj mają dobrą pracę i nie takie wysokie koszt życia, nie takie wysokie wydatki na życie. Przez to chcą oczywiście wyjeżdżać i do Polski. Więc to jest bardzo dobrze, że choć w jakiś sposób i przez egzaminy i staracie się trzymać, utrzymywać ten poziom języka polskiego, żeby nie stracić jego. I oczywiście to jest normalne. Jeżeli ktoś przeprowadza się do innego państwa, to oczywiście musi naśladować reguły tego państwa, a nie jakieś tam swoje albo wymyślone, albo nie wiem, jeszcze jakieś, bo to wygląda dziwnie. Jeżeli chcesz dotrzymywać się reguł swoich, to proszę zostawaj u siebie w domu, a nie wyjeżdżaj. Jeżeli już zdecydowałeś wyjechać, to musisz naprawdę zmieniać swoje życie. I ktoś, ktoś zmienia, kto nie chce, to on po prostu cierpi. No to tak myślę, że, że po prostu cierpi z tego, że musi jakoś tam bardziej się dostosować, a jest przyzwyczajony do tego, a musi te, teraz Nie, nie rozumiem. Każdy to musi rozumieć, że wyjeżdżasz i oczywiście zaczyna się nowe życie. Tak, mam, myślę, że, że to wszystko. Nie chciałam opowiadać jakichś tam banalnych rzeczy o tam o jedzeniu, nie wiem, o transporcie, o sklepach, o czymś jeszcze, bo mamy w Polsce oczywiście dużo zalet, dużo, ale chciałam tak wyróżnić najgłówniejsze dla mnie. Dla mnie to, jak już powiedziałam, szacunek do ludzi, a, że potraficie rządzić pieniędzmi, rozwijać tam biznes, a, a, że budujecie ten kraj, że jeszcze lubię, że umiecie wspierać każdego, że Polak Polaka zawsze tak wspiera i krytykować Polskę może wyłącznie Polak, jeżeli ktoś tam, no jeżeli obcokrajowiec krytykuje, to, to już tak patrzą tak sobie, mhm, mhm, zapisałem, zanotowałem, że tam krytykujesz, ale naprawdę to jest bardzo dobrze. Tak, mam nadzieję, że się spodobało i czekam w kolejnych odcinkach. Pa!